Wody mi daj, wody mi daj. Raz, dwa. Akademia! W pierdolu! Siema, dzisiaj, kochani, parę słów o sprzęcie, lekcja szósta i potem jeszcze tylko podsumowanie. Kończymy ten krótki kurs w moim wykonaniu. Słuchajcie, a propos sprzętu. Jeżeli macie zamiar krzyczeć w mikrofon, jeżeli yy, mniej śpiewać, a dużo więcej krzyczeć, to zalecam kupienie mikrofonu dynamicznego, który posłuży wam i na scenę, i do nagrywania oczywiście. Najtańszy interfejs, za jakieś dwie stówy kupicie. Yy, Ja do bardzo długo używałem Line sześć, U X dwa, stary jak świat, ale działał, spełniał swoje zadanie. Prawda jest taka, że na początku drogi, jak gdyby potrzebujecie sprzętu, który, na którego nie musicie wydawać tak naprawdę dużo pieniędzy i spełni on swoje zadanie w zupełności. Tutaj wam przygotowałem akurat najtańszy mikrofon, jaki aktualnie mam na stanie, czyli to jest Shure P G A czterdzieści osiem. I teraz będziecie słyszeć mnie właśnie z tego Shure'a. On kosztuje jakieś dwie stówy, czyli naprawdę to nie jest dużo pieniędzy. Potrafi zabrzmieć w ten sposób wystarczająco, jak najbardziej do krzyków. Słuchajcie, na co musicie wydać pieniądze? Na początku drogi, kiedy będziecie dopiero uczyć się oprogramowania, e, uczyć się sztuki jakiegokolwiek podstawowego miksu e, do nagrywania, wystarczy wam najprostszy interfejs, mikrofon. Co jeszcze musicie mieć? Warto mieć statyw jakikolwiek, to nie musi być taki akurat jak ten. Może być najtańszy statyw ze sklepu muzycznego, jaki znajdziecie. Mogą być słuchawki. Ja używam Audiotechniki. To jest jakiś e, konkretny model, to wam nawet nie powiem. No ale w każdym razie one około trzech stów kosztują, jakiś tam X trzydzieści czy coś takiego. W każdym bądź razie to jakiś e, najprostszy pop filter, bo tak się powinno gadać. No ale dobra, to teraz pomińmy. Słuchajcie, to jest wam potrzebne interfejs audio, oprogramowanie, które ściągniecie, ściągniecie za darmo z internetu w momencie, kiedy oczywiście będziecie chcieli się bardziej profesjonalnie tym zająć, to trzeba takie oprogramowanie wykupić. Natomiast na stronie Reaper, Cooks Reaper, producent udostępnia do sprawdzenia swoje oprogramowanie za darmo i ja z tego korzystam, korzystałem bardzo długo na samym początku, także warto właśnie sobie sprawdzić stację D A W Reaper.
Co jeszcze chciałem powiedzieć? No tak jak mówię, sprzęt live, który wam będzie potrzebny, to jest taki jakiś mikser. Najlepiej mieć odsłuch douszny, natomiast to już są rzeczy dla bardziej zaawansowanych, powiedzmy sobie. Do nagrywania najprostszy mikrofon dynamiczny, może być na przykład ten Shure P G A za dwie stówy, może też być różne, tam są Sennheisery, jakieś audiotechniki, mikrofony dużo, dużo tańsze, a jakościowo też nie odbiegające właśnie od tego. Warto przejść się do sklepu muzycznego, warto sprawdzić, jak zabrzmi twój głos na danym mikrofonie. I mi akurat Shury pasują, zawsze pasowały, teraz mam, mam S M, S M siedem B, czyli taki droższy, już około dwójki kosztuje, także no ale to wiadomo, z czasem to wszystko przychodzi, tak? Grunt to jak zaczynacie, żeby nie wykosztować się, sprawdzić, czy to w ogóle jest dla was, to całe nagrywanie. No i tyle, i za momencik podsumowanie. No, warto też sobie sprawdzić takie yy, miksery cyfrowe, które służą także jako interfejsy audio, akurat jakiegoś prostego Behringera, Xenox, Xenyx, używam się, jak to się tam nazywa. Nieważne. W każdym razie to też nie są ogromne koszta. Sprzęt do nagrywania za parę stów tak naprawdę idzie yy, znośny dostać, który, z którego jeżeli ktoś ma pojęcie o jakimkolwiek miksie, to coś wyciągnie. Także ja zaczynałem też od jeszcze gorszych rzeczy, także i dawało to radę w miarę. Na czymś trzeba zacząć, nie trzeba się wykosztować. Dobra, a podsumowując to wszystko, oczywiście tych lekcji miało być troszeczkę więcej, miało być troszeczkę na temat yy, bardziej zaawansowanych rodzajów screamu, jakiś pig squeali, jakiś inhali, yy, takich rzeczy. Natomiast stwierdziłem, że jeżeli to ma być, to ma być kurs podstaw, no to te podstawy wszystkie macie w tych sześciu lekcjach poprzednich, yy, po prostu, które wam za darmo oddałem. Takie tips i tricks. Przede wszystkim, jeśli chodzi o nagrywanie, naj, najlepszy trik, taki jako taki, o, nie, o którym nie wszyscy wiedzą na samym początku, to jest dublowanie wokali, czyli na lewą, na prawą stronę po jednym wokalu i na przykład unisonowo ten sam wokal na środek, to jest taki trik. A największym i najbardziej, najstarszym chyba trikiem, jaki w ogóle tylko może być przy nagrywaniu wokalu, to po prostu dobrze śpiewać. Chyba najważniejszy trik z tych wszystkich. Ćwiczyć tak naprawdę żaden tutorial, żaden kurs nie zapewni wam Doświadczenia, które zdobędziecie na próbach, na koncertach, przy nagrywaniu kolejnych jak gdyby jakichś demówek, czy przy pierwszym nagrywaniu, drugim, piątym, dziesiątym studiu. Tego doświadczenia nie zastąpi nic, żaden kurs, nigdy nie, nie nauczycie się jak gdyby na czyjejś skórze tego fachu do końca. Także też uczcie się jak najwięcej od tych, którzy troszeczkę więcej już w branży siedzą. Starajcie się jak najbardziej zwracać uwagę na rzeczy, o których mówią wam bardziej doświadczeni wokaliści, o którym mówią producenci, o którym mówią ludzie, którzy się troszeczkę na tym wszystkim znają. Z mojej strony to w zasadzie tyle. Jeżeli macie jakieś pytania albo jakieś jeszcze konkretne rzeczy, które chcielibyście zobaczyć w takiej lekcji, to po prostu piszcie do mnie albo prywatnie. Kontakt jest pod spodem, pod filmikiem. Jeszcze a propos sprzętu, to ja już taki filmik dla, o sprzęcie dla początkujących nagrałem wcześniej, tylko że dla wokalistów, nie dla krzykaczy, tylko dla wokalistów i link także umieszczę pod spodem, pod filmem. Słuchajcie, no końcówka roku była dla mnie yy, tak prywatnie bardzo trudna, także ja póki co nie mam ochoty na razie nic wrzucać na YouTube'a, muszę to zostawić na jakiś czas. Nie wiem, kiedy z tym wrócę, zobaczymy, to się, to, to się wszystko yy, okaże jakby w praniu. W każdym razie Snowblind działa pełną parą, już niedługo nowe kawałki, yy, być może teledysk. Sprawdźcie yy, tą kapelę, bo to kawał dobrej muzy. Tyle ode mnie, Potęga wokalu, kurs darcia mordy, profesor w pierdolu. Yeah!